Cześć, dzisiaj pokażę Wam trochę kamyków, które nazbieraliśmy razem z bratanicą Nadią na Kosorowicach. Nadia, przywitaj się, tak.
Cześć. Cześć.
Była właśnie ze mną pochodzić. To jest jej pierwsze znalezisko.
Mhm.
Takich kamieni jest dość sporo, tam można trafić, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać. No ale mają takie właśnie maziajki, takie agatowe, nie wiem.
Właśnie podobne do Agata.
No, takie różne. Tu mamy potem raz twoje, raz moje będziemy pokazywać.
Teraz jest znalezisko cioci.
To jest chyba skrzemieniałe drewno. Ładny kawałek. Chyba że jakaś skała, ale raczej drewno.
Teraz jest znowu mój kamyk.
No, tu mamy właśnie taki miszmasz muszelkowy. Zebrane właśnie w taką skałkę. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale widać właśnie takie przekroje z muszelek. Tu chyba jest też skrzemieniałe drewno.
To znowu znalezisko cioci.
Tak. Tutaj jest taki dosyć ciekawy też kamień, jakiś czarny.
Właśnie byłam zainteresowana, gdy ciocia go płukała, zauważyliśmy, jaki ładny jest.
Ma jakieś czarne właśnie wstawki i tutaj później tak teraz tutaj tak nie widać akurat na filmiku. Aha, tu jest z tej strony. I tu jest właśnie taki kwarcowe, coś w tym stylu. Jeszcze dodatek. Nie wiem, co to jest to czarne, ale bardzo ciekawie ten kamień wygląda. Dlatego żeśmy też go zgarnęły. Ten z racji wyglądu prawie jak serce, to też żeśmy go zabrały. No oczywiście to jest krzemień.
Mhm. Fajne plamki, kropeczki ma właśnie.
No, ładnie, ładnie pęknięty.
Tu też były takie świecące, to chyba piryt albo jakieś blaszki czegoś innego. O, teraz to widać. W takiej skale.
Też ja znalazłam.
To Nadusi znalezisko. Zaraz zobaczymy. No, tu się głównie podobały kolor właśnie te wzorki na kamieniu. No, hula dzisiaj niesamowicie, no ale jak był zaplanowany wypad, to trzeba było go wykorzystać. No tutaj chyba też coś było, że tu żywioły albo coś.
Też ja właśnie znalazłam.
Tak, to jest też znalezisko Nadusi. Takie to zobaczymy potem pod mikroskopem.
Właśnie byłam ciekawa, jakie kolorystyczność i więc sprawdziłyśmy w wodzie i jest bardzo ciekawy.
No, to tutaj by było to. I jeszcze tutaj jest takie moje znalezisko. Jest trochę kwarcu. I tu jest też jakiegoś tam błyszczącego coś na końcu. No to trzeba doczyścić i się zobaczy, co to tam dokładnie jest. Nadia jeszcze właśnie znalazła, jak żeśmy chodzili koło nas po drodze, bardzo ciekawy kamień. No ogólnie kwarc, ale po wyczyszczeniu i przyjrzeniu się pod mikroskopem okazało się, że coś tam jest takiego jak benzyna, jak rozlana na drodze, coś takiego. Nie wiem, ja to uznałam za chalkopiryt, ale oczywiście ja się tak za bardzo nie znam. To na końcu filmiku.
Pokażemy zdjęcie filmiku właśnie.
Także też takie ciekawe znalezisko i wiadomo, że nawet na drodze można znaleźć.
Tak, właśnie byliśmy przy drodze niedaleko domu cioci i szukaliśmy i właśnie zauważyłam taki kamień. Daliśmy go do octu, a 2 dni później ciocia go zobaczyła pod mikroskopem i wyszło nam właśnie takie ciekawe znalezisko.
No. Także macie wyjaśnione, jak to się stało, że się znalazł u mnie i że właśnie takie ciekawe znalezisko jej się udało znaleźć. Podejrzewam, że <laughs> jak będzie teraz cały tydzień u mnie, to będzie kierunek, ścieżka, żeby znaleźć właśnie coś jeszcze ciekawego. Także to by było na tyle. Tutaj jeszcze takie byle jakie, aha, jeszcze taki ten największy przytargany, nie wiem, co on ma za kreski.
Ciocia też znalazła.
Także jakbyście co wiedzieli, co to jest.
To napiszcie w komentarzu.
No oczywiście. No. Bardzo ciekawie wygląda, także tego został przytargany do domu.
I będzie ozdobą ogródka, bo raczej w pokoju go chyba nie zostawię. Bo mama już mówi, że się strop zawali. No tu jeszcze jest takie, nie wiem, czy to też jest skrzemieniałe drewno, czy nie. Ale taki właśnie kawałek. No tutaj jest też taki fajny czerwony, to znaleziony przez Nadię.
Właśnie byliśmy ciekawe, co to jest. Mieliśmy podejrzewanie, że to agat, ale jednak jest troszkę podobny. Może to nie jest agat, ale jest bardzo ładnym kamieniem.
No. No i tutaj taki właśnie z dziurami.
Też ja znalazłam.
Nadusi też jej się spodobał. Stwierdziliśmy, że go weźmiemy, zobaczymy, co tam jest w środku. Gdzieś może w jakichś szczelinkach jakieś żyjątko się ukryło. Dobra, to na tyle. Pozdrawiamy z Nadusią. Pozdrawiaj. Pozdrawiam wszystkich, powiedz, wszystkich oglądających.
Oczywiście, wszystkich oglądających pozdrawiamy. Moją przyjaciółkę Elizę, która może teraz oglądać, tak samo ją serdecznie pozdrawiamy.
No i do zobaczenia, do następnego. Pa!
Pa!